Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie w moim kolejnym filmiku. Jest bardzo rano, Kundzia z kawką. Właśnie ruszam do zusu załatwić kilka spraw dla mojej mamy. Powiem Wam, że w ostatnim czasie jeżdżę po urzędach i to jest po prostu porażka. Jak starsza osoba ma załatwić sobie niektóre dokumenty? Naprawdę, nasze państwo w ogóle nie przemyślało tego, że starsi ludzie po pierwsze często nie mają zielonego pojęcia, co mają tam uzupełnić w tych kwitach. Kwit do kwitu, kwit do kwitu, każdy ma po dziesięć stron, więc naprawdę jak dla mnie porażka. I nie daj Boże, żebyście się znaleźli w sytuacji, kiedy musicie te dokumenty wypełniać. Jak słyszycie, szambo nam tu pika, pika już tak tydzień. Ale powiem Wam, że co ci panowie przyjeżdżają, to oni po prostu mówią, że oni nie potrafią tego naprawić. Masakra. Piękny, słoneczny dzień nam się zapowiada. Kundzia właśnie jedzie, ale chciałam Wam coś pokazać. Wczoraj u Nikolki była koleżanka i jak wróciłam od mojej mamy wieczorem, to wjechałam szlakiem. Zaraz Wam pokażę jaki. Patrzcie, tu mamy bramę, tu mamy szlak serduszkowy. Idziemy za nim. Strasznie mnie denerwuje to pikanie. Idziemy, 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 idziemy. No i tu mamy parking dla mamy i cioci. Tak dziewczyny mi zrobiła, więc wiedziałam, gdzie parkować dzięki nim, bo tak to bym nie miała zielonego pojęcia. Bierzemy kawkę i, i jedziemy. A więc wracając, kochani, do początku, zapraszam Was serdecznie do oglądania mojego kolejnego odcinka. Jak widzicie, tym razem z domu. Jesteśmy po wyjeździe. Niektórzy z Was pisali, czemu polskie morze, a nie zagraniczny wyjazd. Wiecie, mojego Sobcia ciężko jest wyciągnąć za granicę, to jest po pierwsze. Po drugie, to nie jest dla nas czas na wyjazdy. Po pierwsze budowa, po drugie, tak jak mówiłam, mieliśmy zawirowanie, przykre sprawy rodzinne, więc po prostu wyrwaliśmy się na kilka dni. Mieliśmy w ogóle nie wyjeżdżać, ale ze względu na Nikolę po prostu postanowiliśmy normalnie jechać, normalnie funkcjonować. No, a więc tak to wygląda. Zapraszam Was serdecznie do oglądania mojego kolejnego odcinka. Później Wam opowiem, jak wyszła sprawa z oszukaniem nas nad polskim morzem, bo to naprawdę kolejny szok, jacy ludzie są na świecie.
Powiem Wam, że mamy drugą połowę lipca, bo dziś jest już dwudziesty piąty, a my mamy dopiero dosłownie od kilku dni nalaną wodę, rozstawiony basen, nalaną wodę. No więc jak na nas to jest po prostu no nie do pomyślenia. My zawsze mieliśmy góra w połowie czerwca rozstawiony basen. Już do połowy lipca to kąpaliśmy się sto razy. Wiecie, że my ani razu jeszcze w tym basenie nie byliśmy. Dziś jest piątek, mamy go napełnionego od poniedziałku. Do dziś jeszcze nie zanurzyliśmy nogi w basenie. Korzystamy z jacuzzi, bo tam jest cieplejsza woda, można podgrzać i tam już kilka razy wylądowaliśmy, ale w basenie niestety nie. Niestety nie i powiem Wam, że rozstawiliśmy go w poniedziałek i później to taka pogoda w kratkę była. Chociaż ze dwa dni takie gorące były, no ale wiecie, woda to potrzebuje trochę jednak czasu, żeby się nagrzać. No więc to lato dla dzieci na wakacje w tym roku jest średnie. Jestem, kochani, już w domu. Sprawy urzędowe pozałatwiane. Na chwilę obecną się udało. I chciałam Wam pokazać, że ja, jak ktoś mnie ogląda, to wie, że ja zawsze dzieci wyprawiam na raty do szkoły. Tak samo robiłam z Patrycją i tak samo robię z Nikolką. Czyli co nam wpadnie w oko, to po prostu kupujemy i zazwyczaj y, robię tą wyprawkę, dzielę sobie jakoś tak, wiecie, partiami. Nie zostawiam tego jak większość osób na ostatni tydzień sierpnia. Nie lubię, po prostu nie lubię. Zresztą powiem Wam, że później w tych hurtowniach i po sklepach są po prostu tłumy. A jeszcze druga rzecz, ja podczas pandemii to się tak przestawiłam i lubię zakupy internetowe. No i tak, zamówiłam Nikoli plecak. Zamówiłam jej plecak. Chciała tym razem plecak Vansa. No ja nie jestem za jakością tych plecaków. One jakościowo są liche, a troszkę kosztują. No ale młoda wśród młodzieży. Kupiłam jej ten plecak, a więc plecak już ma. Podręczniki, jak wiecie, dzieci dostają w szkole, tylko będzie do zakupienia język angielski. Nie, język angielski też dostają. Religia będzie do kupienia, bo język niemiecki ma jeszcze z poprzedniego roku. I zamówiłam jej tu kilka e, ciuchów już. E, I tak jak powiedziałam, będę to robiła partiami. Tu mam akurat zamówienie z H M u. E, zamówiłam też kilka rzeczy z Reserved już. Wiecie, to nie jest tak, że te dzieci teraz to po prostu nie mają nic w szafie. W szafie jest pełno różnych rzeczy, a więc ja tylko uzupełniam. Uzupełniłam jej tu o bieliznę, T-shirty trzeba oczywiście wymienić, ze dwie, trzy pary spodni, jakiś strój na W F. Buty po szkole już jej kupiłam, kupię tylko jej buty takie do chodzenia do szkoły, ale to już musi przymierzyć. I co my tu mamy? Zamówiłam jej dwie bluzki. To są takie bluzki mm, prążkowane. Powiem Wam, że one bardzo się sprawdzają i Nikola miała je już nieraz. To są takie bluzeczki, jak widzicie, do wpuszczenia w jeansów, do spódniczki. Tu zamówiłam jej w kolorze białym. I to jest fantastyczna sprawa, na to zakładacie kurtkę jeansową, ramoneskę czy bluzę i po prostu stylówka do jeansów super. I tu jej zamówiłam w kolorze czarnym też taką, ale większą, bo nie mogłam się zdecydować, jaki rozmiar wziąć. Nikola już jest duża, ale widzę, że spokojnie mogłam wziąć obydwie w tym rozmiarze większym. Tu mamy czarną i powiem Wam, że w H M-ie te bluzeczki były bardzo w korzystnej cenie. Ja za nie zapłaciłam chyba po dwadzieścia złotych i są naprawdę fajne, bo nieraz mają taki sztuczny materiał. Tu jej zamówiłam spódniczkę. Bardzo chciała Nikola spódniczkę z motywem panterki, więc jej taką zamówiłam. Przyszła całkiem fajna ta spódniczka. To bardziej na teraz, ale powiem Wam, że ta spódniczka spokojnie do tej czarnej bluzeczki, do ramoneski i czarnych rajstop. Zakładacie sobie um, traperki i super będzie też wyglądała. A jest taka fajna, nie jest taka typowo cienka lofruwa, tylko wiecie, fajna. Tu mamy bieliznę. Lubię tą bieliznę z H M u dla Nikoli. Kupuję jej takie te biustonosze, topiki, do tego majteczki w tym samym kolorze. Bardzo lubimy tą bieliznę. Nie kupuję już jej, wiecie, bielizny w kwiatuszki, tylko już takie stonowane kolory. Tu mamy tą kosz-, taką koszulkę i bardzo mi się ona spodobała, ale widzę, że jest krótka. Myślałam, że będzie dłuższa. Taka z buźką, też fajna do jeansów, ale i do dresowych spodni. Więc widzicie, tak stopniowo, powolutku kupuję. W Reserved tam, e, zamówiłam jeszcze, e, inne t-shirty i ten dzieciak będzie to wszystko miał. E, tu jej zamówiłam na W F takie czarne leginsy. Nikola miała już te leginsy, mm, z H M u w zeszłym roku i fajnie się sprawdzały. One są mocno elastyczne, fajnie się trzymają na tyłku. Wzięłam jej w rozmiarze sto sześćdziesiąt cztery na trzynaście czternaście lat.
I tak się prezentują. Patrzę, że mogłam wziąć spokojnie na metr siedemdziesiąt i też by były dobre. Nie wiem, czy tego nie wymienię, bo Nikola naprawdę jak na swój wiek jest dosyć duża i mm, wydaje mi się, że już mogę jej spokojnie brać większą rozmiarówkę. Wiecie, ja często nie kupuję w ogóle już rozmiarówek dziecięcych, tylko kupuję S-ki, X S-ki e, dla dorosłych. I tu mamy ostatnią parę spodni, bo powiem Wam, że dżinsy Nikola ma jeszcze dobre. Też jej kupowałam w H M-ie, chyba przed sezonem takim wiosennym. Dwie pary jeansów i one są naprawdę w świetnym stanie, bardzo ładnie się piorą, są dalej na nią dobre, a więc nie kupowałam takich klasycznych jeansów, wiecie, z suwakiem, ale te mnie urzekły kolorystycznie. To są takie jeansopodobne, widzicie? O, i są takie mega szerokie, fajne, wygodne dla dziecka, wiecie, nie krępują ruchów i w ogóle, więc wzięłam takie spodnie. Wezmę jeszcze jej chyba w kolorze czarnym, bo one są fajne, naprawdę, mega wygodne, wyglądają jak jeans, ale wiecie, nic Was tu nie uciska, mm, nie mają suwaka, a więc mega fajne i też były w fajnej cenie te spodnie, więc wezmę chyba jeszcze w kolorze takim czarnym, czarnym. E, i tak jak mówiłam, taki biały topik, takie spodnie, kurtka jeansowa, ramoneska bluza i fajnie dziecko jest ubrane, więc y, lubię te spodnie z H M u. Zobaczcie, jak piękne kwiaty dostałam wczoraj na imieniny od moich teściów. No przepiękne, no tak mnie urzekają te róże. Ja w ogóle jestem taką fanką ciętych kwiatów, uwielbiam. Wiem, że to jest mega takie, wiecie, no te kwiaty nam się trzymają góra dwa tygodnie, ale po prostu uwielbiam, jak mi w wazonie tu stoją y, cięte kwiaty. Ja już przerabiałam y, różne opcje, kupowałam sobie jakieś kwiaty w doniczkach, no ale to nie wygląda tak pięknie. No i tak mi się to podoba i powiem Wam, że w nowym domu marzy mi się, żeby już na tym wielkim stole, bo mamy w kuchni ten stół, on jest dosyć nieduży, e, sto czterdzieści centymetrów, ale też na nim uwielbiam kwiaty. Za-, zazwyczaj tu są e, kwiaty cięte żywe, mm, ale jak już nie mam, no to stawiam sobie coś innego, wiecie. No ale piękne, bardzo dziękuję. Prześliczne. Oczywiście Sobcio, my, my nie obchodzimy imienin, absolutnie. Ja, wiecie, jeśli już coś mu kupuję na imieniny, to, to jest jakiś drobiażdżek. Chociaż ja jestem osobą, która raczej pamięta o, o wszystkich okazjach i, i wszystkich mi bliskich osób.
No i on taki przerażony, bo najpierw zadzwoniła do mnie moja mama z życzeniami, później przyszli teściowie i on mówi, co to za okazja? I mówi, muszę ci kupić kwiaty. Ja mówię, absolutnie, mówię, kupisz mi za dwa tygodnie, jak te padną. <laughs> Nie jesteśmy, mówię, osobami, które obchodzą takie imprezy, dlatego nie, no nic na siłę. Na razie mam piękne kwiaty, za dwa tygodnie po prostu mm, kupimy kolejne i tyle. Dziś mam taki dzień y, sprzątania. Y, już posprzątałam różne dokumenty odnośnie firm i w ogóle wiecie, o co chodzi, bo to się tego zbiera. E, teraz byliśmy też na wyjeździe, a więc no dużo się też działo y, i, i nie mieliśmy czasu i powiem szczerze, że się przyznaję, że mieliśmy dosyć ciężki okres przez ostatnie y, trzy tygodnie i ja nawet dobrze nie sprzątałam w domu, a więc dziś się odgruzowywuję. Już y, pomyłam podłogi, posprzątałam, wstawiłam zmywarkę, pranie, ale jeszcze co ja mam tutaj? Zobaczcie, jaki ja mam tu Armagedon przy schodach wejściowych. Tu mam walizki, tu mam wiatrak, bo my zawsze jak wyjeżdżamy i wiemy, że w hotelu, w którym będziemy, nie ma klimy, to bierzemy wiatrak. Oczywiście w tym roku absolutnie ten wiatrak nam się nie przydał, ale wolę mieć, bo później nad morzem gdzieś tam szukać, to wiecie, o co chodzi. Mamy taki rezerwowy mały wiatrak, właśnie wyjazdowy. Tam mam chodniczek do nowego domu, do wejścia, pod spodem półka. Tu jest ta bujawka Nikoli, a więc wszystko tak stoi i zasłania mi piękny wazon z moimi puszkami, więc muszę też to ogarnąć. Na meblościance też dupy nie urywa. Różne rzeczy stoją. O, właśnie tam stoi z temu wazon z takim zielonym, jak to nazwać? Nie wiem, jak to nazwać. Tymiankiem takim zielonym. Właśnie jak nie mam kwiatów ciętych, to stawiam sobie tamto na stole. Powycierałam już kurze, jeszcze muszę wymienić baterie w lampeczkach, bo ja lubię, jak one sobie tak pod telewizorem mi się tam świecą. Tu mam jeszcze jakieś pranie do powkładania do szaf. Powolutku, powolutku ogarniam. Naprawdę. Odgruzowywujemy się powolutku. A dziś na obiad mamy pomidorową. Sobcio oczywiście pojechał już na budowę. Coś tam jeszcze musi domówić, jakieś profile, bo już kończy podwieszanie sufitów, a więc mamy kolejny etap za sobą. Wiecie, ktoś powie, że tyle czasu to robił, ale on to robił wieczorami, po godzinach. Tak jak powiedziałam, ostatnie trzy tygodnie to nie za wiele tam robił, bo brak czasu, brak, brak chęci, a więc ciężko było. Dlatego robił tam naprawdę niewiele, ale już kończy. Zostały mu dwa ostatnie pomieszczenia. Jest to pomieszczenie przy Wiatrołapie przy garażu i y, takie pomieszczenie gospodarcze przy garażu. Mieliśmy tam nie robić podwieszanego sufitu, bo tam będzie rekuperacja, ale Sobcio doszedł do wniosku, że też tam zrobi ładnie, mm, dlatego pojechał teraz zamówić profile mm, i będzie to kończył. A więc sufity będziemy mieli zakończone. W sierpniu też będą wykonywane kolejne prace, jakie to zobaczycie oczywiście. A więc oglądajcie, bądźcie na bieżąco. Tak, działamy powolutku, działamy. Mam nadzieję, że powoli, byle do przodu. Potem jak zrobimy te sierpniowe prace, to będziemy gładzić ściany w środku. I teraz kwestia, czy weźmiemy kogoś, kto będzie nam to robił, jakie to będą koszta, czy będziemy to robić sami. A więc zobaczymy. Przyjechałam na chwilę na budowę. No i zobaczcie, jak tu już pięknie, naprawdę. Tu wszędzie sufity. Wszędzie, wszędzie, wszędzie. Wszędzie już porobione po prostu. W każdym pomieszczeniu. Tu nawet w gabinecie. Ostatnim pomieszczeniem to Sobcio kończy to. To jest pralnia.
Nie, no jeszcze są.
I tam, gdzie rekuperacja.
No ale tam jeszcze coś muszę płytę jeszcze.
A to malutko zostało. To już rzut beretem. Widzicie, już końcóweczka. No najgorsze to naciąganie. Najgorsze to naciąganie. Też już jest rozstawiony sprzęt. I o, tu mamy taki kawałek do dokończenia. Muszę przyjechać i powymierzać sobie tą wnękę, jaki będzie rozmiar szafy Nikoli, bo chciałabym, żeby już mi zrobili wycenę mm, stolarską za szafy. I tu zostało ostatnie pomieszczenie. Ostatnie. O właśnie, tu będzie rekuperacja. I tu Sobcio też będzie to ładnie obkładał. Jak widzicie, tu nawet profile jeszcze nie są położone. Tak jak mówiłam, był dziś kupić profile i będzie je robił. A więc dwa dni roboty i będzie skończone. Zobaczcie, to nasze zbiory ze szklarni. E, tu mamy pomidorki koktajlowe, może niewyględne są takie swoje pomidory, bo tu coś pęknie, tam coś pęknie, ale są swoje, bez nawozu. Mega. E, dziś właśnie je umyję i zrobię wieczorem do grilla Z mozzarellką i z bazylią. A tu mamy takie podłużne pomidory. Ja te pomidory po prostu uwielbiam do kanapek. I też mają mega mięciutką skórkę, a więc mega fajne. Bardzo fajnie nam obrodziło w tym roku pomidorami i fajnie, że wszystkie mają tą skórkę taką mięciutką, bo w zeszłym roku mieliśmy te pomidory duże z taką grubą, niedobrą skórą, a są naprawdę fajne i takie mięsiste, mega. Oczywiście jak sobota, to u nas grill. Tu mamy naszykowane już dwie miski, w lodówce mamy jeszcze boczek przyprawiony. U nas po prostu jest <laughs> zawsze mega, mega dużo jedzenia. A więc tak to wygląda i będziemy zaraz robić sałatkę. Moje róże oczywiście się przepięknie trzymają, jak widzicie. Kupiłam dziś też truskawki, całkiem smaczne. Piękne, naprawdę piękne. A jak pachną? Sobcio tu wszedł niedawno z dworu, bo tam coś na dworku robił, wszedł i mówi: Boże, jak tu pachnie tymi różami, wiecie? Tak pachną te róże. Kundzia właśnie wyszła na taras na poranną kawkę. Ja już wielokrotnie podkreślałam, że swój taras i ogródek, nawet malutki, to jest po prostu luksus, naprawdę. Jeśli macie możliwość budować się, jeśli w ogóle rozważacie budowę domu, a ym, mieszkanie, no to ja bym na waszym miejscu w ogóle, w ogóle bym chyba nie miała wątpliwości. Własny ogródek, nawet taki stu do dwustu metrowy, gdzie możecie sobie zrobić mały taras, postawić grilla, stół, e, fotel, basen dla dziecka, piaskownicę, jak ktoś ma małe dzieci. To jest rewelacja. Sobcio tu jakieś mikstury robi na pomidory.
Chemik majster je.
Hmm.
Na pomidory.
Jak tak zachemikuję, że zaraz pomidorów nie będziemy mieć.
To jak będziemy jeść później zatrute?
A tam pierdolisz pan.
Nie ufam tobie, temu twojemu półtora grama. No <laughs> jakoś nie mam zaufania do tego.
No się nie zmienia nic.
Zawsze musisz być mądrzejszy.
Na oko.
Nie półtora, tylko piętnaście gram tam dosypiesz pewnie.
Nie no, cała torebka jest piętnaście gram.
No, no to sypiesz. Już przecież już z pół opakowania wsypałeś.
No ku- Cicho. Widzisz? czternaście gram torebka ma. Precyzja. Jak przy narkotykach. trzynaście gram? Coraz mniej.
A dlaczego waży tylko torebkę?
Nie wiem.
No tak.
Nie rozumiem, dlaczego nie waży butelki, która stoi na wadze.
Będzie chodzić.
Waży butelkę, tylko o, mogę postawić butelkę i sobie wyzerować.
Aha.
Idę pomidory spsikać.
Będziesz je jadł pierwszy.
Psują się te.
Psikasz i nasze, i dziadków?
Nie, moje tylko, bo jak uschną, to tylko moje.
<laughs> Nie wziął Andrzej pod uwagę, że przecież oprócz tego, że jest piętnaście gram w opakowaniu, to przecież jeszcze to opakowanie coś waży. No ludzie. Czy, zawar- czy ta waga to jest razem z opakowaniem? Ja już po prostu nie wiem. Wyobraźcie sobie, że Sobcio położył przed chwilą tą małą torebeczkę i ta torebeczka dwa gramy już waży. Serio? Nie widzisz, że jest coś nie tak? Misiek? Przecież ile ty wrzuciłeś już tu tego? Tu jest już z pięć gramów.
No kurwa.
Całe opakowanie wsypał, a mu nic waga nie pokazuje. No i mamy już wieczór. Goście już pojechali. My będziemy sobie już teraz siedzieć sami i powiem wam, że jest tak mega ciepło. Jest tak mega przyjemnie. Dawno nie było takiego wieczoru, nie? Nawet nie ma komarów, a więc na pewno sobie jeszcze posiedzimy we dwoje.
O.
Nikolka trzecia. Uciekaj stąd, uciekaj stąd, Andrzejku, Andrzejku. No, a więc teraz taki...
Jacuzzi i dzieci będziemy robić. <laughs> Andrzejka trzeba zrobić jeszcze.
Chyba nie ze mną. Nie. Nie.
Żeby pomagał śrubokrętami.
Ale by ci pomagał na budowie. Ale zanim on będzie ci pomagał na <laughs> budowie, to już nie będzie przy czym. No więc żegnam się z wami. Mam nadzieję, że ten filmik wam się podobał. Taki typowo domowy. <laughs> Zapraszam was do oglądania moich kolejnych odcinków. Do następnego. Pa!